Witam serdecznie, tutaj Extremum Games. Sprawdzimy sobie, co nowego w Fortnite. Dawno nie nagrywałem odcinka z Fortnite'a. Mamy rozdział drugi, sezon 5. Już nie ma tego lobby, co wcześniej było pokazywane. Do dyspozycji mamy różne postacie ogólnie do kupienia w pakiecie bojowym. Między innymi postacie z Gwiezdnych Wojen w takim przebraniu. Mandaloranina. Szczerze powiedziawszy, nie oglądałem tych nowych Gwiezdnych Wojen, ale też mamy tutaj symbole z małym Yoda. Jakiś statek, ale statek co to jest? Wrzeszczok. Nie wiem, aha, to jest jako spadochron, po prostu <laughs> ciekawy spadochron. No to także fajne tam, fajne naprawdę. Dodatkowo mamy taką standardową postać, jakby nie charakteryzującą się chyba niczym. Stworzoną przez twórców gry. <laughs> Nazwałem go człowiekiem naleśnikiem, człowiek naleśnik. Tutaj pod nazwą Ciacho, ale myślę, że człowiek naleśnik lepiej brzmi. <laughs> Fajnie zrobione jest w ogóle to, jak ten syrop klonowy z niego kapie. Naprawdę <laughs> dosyć zabawne to jest. Człowiek naleśnik w innym tutaj stroju kowboja. Tutaj mef mamy, nie wiem, czy to jakaś postać z filmu. Możecie dać znać, czy to jest stworzone przez twórców gry. A ostatni to Kondor. Po prostu człowiek mgła. Jak można zauważyć, w środku nic się nie znajduje w ciele tego człowieka czy czegoś tam stwora. W sklepie zauważyłem też ciekawe przedmioty. Ominąłem kilka sezonów, także nie wiem. Ale nawet Jokera możemy zauważyć. Zestaw, kto się śmieje, ostatni Joker. I inne postacie, nie pamiętam tej po lewej jak się nazywa. Ale to z Marvela to jest postać. Tutaj mamy jakiegoś ogra wielkiego, nie wiem, tutaj takie świąteczne chyba bardziej. Tutaj tak samo z Marvela. Czarna Pantera i Superwoman chyba. I takie standardowe, jakieś zimowe, śmieszne. I jeżeli chodzi o te oferty czasowe, to tyle. <laughs> Manekina można sobie kupić. Nie, <laughs> śmieszne też, nie. Człowiek brzoza. Krzaczor.
Śmieszny taki krzaczor, no powiem wam szczerze, że ten strój jest dosyć ciekawy, bo można się skryć w jakiś konkretny sposób. Jeszcze jak wybierzemy sobie takiego zielonego, taki krzaczor, to ciężko zauważyć, no. Tutaj no, takie standardowe postacie, nic ciekawego, oferty dnia to są pokazane. Jeszcze coś ciekawego widziałem, nie wiem, kiedy to było dostępne. O, nawet pierniki można sobie. Człowiek piernik. Strój pierników po prostu. Śmieszne, zabawne. Świąteczne takie. O, nawet elfy się znajdą. Świąteczna elfka, proszę bardzo. Postacie, no coraz ciekawsze. Do koloru, do wyboru, komu pasuje, temu po prostu coś na pewno dla siebie znajdzie. Królowna Śnieżka, tak? <laughs> Śnieżno-kul, no naprawdę to jest zarąbiste. Przypomina mi się postać <laughs> z takiej bajki Kleszcz. To jest pieseł, też ciekawa postać. <laughs> Bardzo zabawne te postacie niektóre są w tej grze. Lizak, no jakiś stwór. O, nawet mamy bałwana. <laughs> Człowiek bałwan. Śmieszne kilofy. Postacie chyba z Hello. Z Hello, z gry. Fajnie nawet zrobione, ciekawy sposób. Odwzorowane te pancerze są. Kurde, nie widać całego. Coś się zawiesiło. Karnet bojowy można kupić. Ekipa Fortnite, subskrypcja jakaś. I tak właśnie wygląda ten sezon nowy. Zobaczymy film tego sezonu.
Nikt nie ucieknie z pętli. Nie na mojej warcie. Zbieram najsłynniejszych łowców z wszystkich światów, zaczynając od najlepszych. Sporo kosztowało, żeby przekonać Mando, ale tak każe obyczaj. Nasz plan? Czysty chaos. A nikt nie zajmie się tym lepiej niż oni. Zmora, najlepszy gladiator świata. Koleś jeszcze nigdy nie przegrał. Ciacho, upieczony w foremce wściekłości. I Maeve, ot zmiennokształtna barbarzyńska wojowniczka. Na wyspie będą wyrównywać rachunki i zbierać nagrody, a w międzyczasie przygotujemy się do kolejnego etapu. A to dopiero początek.
To na co czekasz? Dołącz do łowu.
Puścimy grę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczekiwanie na graczy minuta i 20 sekund. No trochę długo, powiem wam szczerze. Że? Całkiem możliwe. Trochę inaczej wygląda ta gra. No mamy takiego świętego Mikołaja, chyba wcześniej też mieliśmy kiedyś w zeszłym roku. Dobra. Muzyczka jest po prostu w autobusie. Zdziwiłem się. Gra mi dalej trochę przycina momentami, więc nie jest stabilna, jakbym oczekiwał. Mogły mi się ustawienia graficzne też zmienić. No zobaczymy, jak się będą tutaj tekstury ładować w grze. Bo tekstury też się za bardzo nie ładują, patrząc się na parasol. Teraz się załadowały, więc dla mnie jest bez zmian. Dawno nie grałem w Fortnite. Jak kogoś zabiję, to naprawdę będę miał szczęście. No mapa, nie wiem w ogóle w jakim rejonie wylądowałem. Gdzie ja jestem tutaj. Jak ten rejon się nazywa? Piszcząca Puszcza. Dobra. Piszcząca Puszcza. Widzę gościa. Czy ja go zabiję? Tego nikt nie wie. Ale raczej nie. Ten gościu gdzieś poleciał, ale nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, czy są samochody dalej, bo pamiętam, że w jakimś sezonie były samochody. Fajnie by było, gdyby były pojazdy. Ale czy są? Jakiś samochód jest, ale czy on jeździ? Wygląda, jakby jeździł. Tak, samochodami dalej można jeździć, bardzo mnie to zadowala. Muzyczka jest przednia, można ją wyłączyć. Czy można rozjeżdżać ludzi? Nie wiem. Tamten uciekł po prostu. To mi się podoba w tej grze. Samochody są, można jeździć. A jakiś tam za bardzo szybki ten pojazd nie jest. Jest ręczny nawet w samochodzie. Wyścigi można robić samochodem. Kurde, chyba opona mam przedziurawioną. Śmiesznie się poobijało to auto. Co to jest w ogóle za samochód? Czy to jest jakaś marka znana? Wsiadamy. Ja chyba w auto strzeliłem. <laughs> Zamiast tego typa myślałem, że został uszkodzony lekko. Tak, moja celność równa się 0.
W głowę dostał jeden raz tylko. Podejdziemy do niej i chyba dostaniemy... No to bolało. Czwóreczka, apteczka. To chyba jest niebezpieczny zawodnik, tak jak było wcześniej. Ten gościu na mnie poluje, ale udaje, że nie żyje. I zginąłem. Wolverina mamy tutaj nawet. Chyba najgorzej jest przy początku, kiedy się wczytuje cała mapa. Gdy wlecimy tam do tego całego, nie wiem, punktu zero, jak to nazwać. Co się stało? Tak, wyrzuciło nas po prostu w to samo miejsce. Fajnie. Oj, tak to właśnie wygląda. Tak się właśnie prezentuje sezon 5 drugiej odsłony Fortnite'a. Ale tak szczerze mówiąc, to ja tutaj nie widzę ciekawych rzeczy w tym sezonie. Mogli bardziej świąteczny zrobić jakąś mapę zimową czy coś. Ale zimowe jest lobby. Może było, może mnie ominęło. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.